Ohayo gozaimasu! Mam nadzieję, że jesteście dzisiaj w wycieczkowych humorach, ponieważ wybieramy się na daleką wyprawę, bo aż do tysiąc sześćsetnego roku do Japonii wraz z Miyamoto Usagi. Odcinek o króliczym ochroniarzu już zrobiłam na swoim kanale, ale bardziej o grach. Natomiast dzisiaj zabieram Was w bardziej komiksową podróż, ponieważ naprawdę jest to bardzo ciekawy cykl, który posiada wiele, wiele ciekawych pobocznych historii, o których żal byłoby nie powiedzieć. Ponadto w tym odcinku będzie też recenzja tomu ósmego, ale jak to z reguły u mnie na początku jest taki bardziej historyczno-informacyjny wstęp na temat samej serii, a potem jest recenzja, więc jeżeli chcecie sobie przesunąć tą, nazwijmy to, wiedzówkę, to tutaj daję informacje i dodatkowo jeszcze opiszę to w, w tym boksie, który jest zawsze pod filmikiem, o którym właśnie zapomniałam, jak się nazywa. <laughs> Ponieważ taki już mam bardzo dziwny charakter, że nie umiem zrobić materiału, żeby wcześniej nie poczytać czegoś o komiksie i nie przekazać Wam tych informacji. Zwłaszcza że niektóre serie, takie na przykład jak Usagi Yojimbo, są niezwykle ciekawe. Usagi Yojimbo to inaczej króliczy ochroniarz. Usagi w języku japońskim oznacza króliczka, natomiast Yojimbo ochroniarza. Akcja komiksu dzieje się w okolicach roku tysiąc sześćsetnego w Japonii i opowiada o antropomorficznych zwierzętach, które bardzo mocno przypominają ludzi. W sumie jest to dokładnie odzwierciedlenie epoki Edo w Japonii, tylko bardziej w wersji takiej zwierzęcej. Aby wyjaśnieniom stało się zadość, Usagi nie nazywa się Yojimbo, jeżeli chodzi o nazwisko. Jego nazwisko to Miyamoto i sama ta jego postać została stworzona przez Stana Sakai na podstawie bardzo słynnego szermierza japońskiego Musashi Miyamoto. Co ciekawe, Usagi Yojimbo nie był pierwszym komiksem stworzonym przez Stana Sakai właśnie w tym klimacie. O takim wędrownym wojowniku wcześniej już stworzył opowieść, ale zajmował się tylko i wyłącznie rozpisaniem całej fabuły i było to Groo the Wanderer. Groo the Wanderer został narysowany przez zupełnie innego artystę, który notabene jest dobrym przyjacielem naszego Stana Sakai, a jest to Sergio Aragonesa, o którym często są nawet komiksy właśnie w Usagi Yojimbo, choćby nawet właśnie w tomie ósmym. Większość komiksów, które znajdują się w Usagi Yojimbo, bez względu na to, na którą księgę spojrzymy, mają taki bardziej charakter zamknięty. Oznacza to, że jesteśmy w stanie przeczytać taki tom, nie do końca znając całkowicie w pełni fabułę Usagi Yojimbo. I to bardzo, bardzo pomaga. Dodatkowo jeszcze czytając ten komiks zauważamy niesamowitą umiejętność Stana Sakai w opowiadaniu historii i wtrącaniu takich elementów, które będą uzupełniać tą wiedzę na temat naszych bohaterów, nawet jeżeli wcześniej nie zapoznaliśmy się z ich przygodami. Co do początków w świecie komiksowym Usagi Yojimbo, to po raz pierwszy pojawił się w Alberto Anthropomorphics numerze drugim opublikowanym przez Thoughts and Images w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Zarówno komiks, jak i postać Usagiego zdobyła niezwykłą popularność i skłoniło to wydawców do wypuszczenia Usagi Yojimbo Summer Special w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, aby następnie dać królikowi Roninowi jego własną serię, którą publikacja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, czyli zaledwie rok później. Co ciekawe, pierwotna wersja komiksu wyglądała zupełnie inaczej. Autor Stan Sakai planował rozrysować opowieść bardzo wzorując się na życiu Musashiego Miyamoto, ale pewnego dnia siedział sobie taki swobodnie, rysował, aż narysował sobie parę uszu. Tę właśnie parę uszu narysował związaną opaską i tak bardzo spodobała mu się ta koncepcja, że postanowił wcielić ją w życie. I nie wiem, czy wiecie, ale Usagi też pierwotnie nie miał być głównym bohaterem. Miał zająć miejsce drugoplanowe w zupełnie innym komiksie, który z kolei nazywał się, i tutaj pozwólcie, że posilę się notatkami, Przygody Nilsona, Grand Tumpera i Hermy. Z czasem rozwinął pomysł królika samuraja, dodał troszeczkę fantazji, pomieszał troszeczkę z odrobiną grozy i dramatu i okazało się, że w ten sposób stworzył przepis na sukces. Postać Usagiego Yojimbo w Japonii jest wydawana przez czterech do pięciu wydawców. Wprawdzie pierwotnie miałam zamieścić tutaj wszystkie te nazwy, ale stwierdziłam, że to wyjątkowo nudny temat i opowiem Wam o czym innym. O tym, jak Usagi Yojimbo pierwotnie posiadał nazwisko Yojimbo, czyli ochroniarz, ponieważ tak go właśnie nazywano w oryginalnej animacji Ninja Turtles, której się pojawił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Co robi Usagi wśród żółwi ninja? Nie mam pojęcia, ale to jest bardzo ciekawy przypadek bohatera, który z jednej strony istnieje bardzo, bardzo szeroko w świadomości światowej, a jednak nie posiada do tej pory własnej animacji. Za to wielokrotnie z kolei pojawia się w animacji Teenage Mutant Ninja Turtles, co jest dość ciekawe i to już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Nieustannie pojawia się jako takie cameo, czasami wpadnie się z kimś pobić, czasami zmierzy się z Leonardem, który zresztą jest bardzo mu bliski, ponieważ podziela jego ideały i poglądy. Wiecie, zen i te sprawy. I tak jak wspomniałam przed chwilą, pierwotnie jego imię i nazwisko brzmiało Usagi Yojimbo. Wynikało to z pewnej właśnie niewiedzy, że sam Usagi nie nazywa się Usagi Ochroniarz, a Usagi Miyamoto. Nasz królik wpadł nawet na ślub April O'Neil.
Wiecie, jako gość honorowy. Ponadto Sakai stworzył bardzo limitowaną serię spin-off o nazwie Space Usagi, która po raz pierwszy pojawiła się w Amazing Heroes sto osiemdziesiąt siedem. Postacie występujące w tej serii to potomkowie naszych ulubionych bohaterów, w tym samego Miyamoto. Akcja za to została osadzona w futurystycznym otoczeniu, które również bardzo naśladuje feudalną Japonię, ale jak na razie powstały zaledwie trzy miniserie składające się z trzech numerów w każdym i planowana jest czwarta, ale na razie nie wiadomo co, kiedy, jak i gdzie. Między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące czternastym Usagi miał małą przerwę, ponieważ Stan Sakai nie rysował nic w tym temacie. Aż tu pod koniec dwa tysiące czternastego pojawia się Usagi Yojimbo Senso. Senso bowiem po japońsku oznacza wojnę i odnosi się do słynnej wojny światów H G Wellsa, ponieważ opowiada o tym, jak Marsjanie najechali Ziemię, a konkretnie Japonię. Akcja komiksu dzieje się mniej więcej dwadzieścia lat po wydarzeniach z głównej sagi Usagi Yojimbo i jest niejako pomostem pomiędzy tą oryginalną serią a serią Space Usagi. Tak jak wcześniej wspomniałam, jest to wyjątkowa sytuacja, że tak popularna postać nie ma własnej serii animacji. Ale w dwa tysiące osiemnastym Netflix ogłosił, że już niedługo na platformę nadchodzi zupełnie nowa animacja właśnie, która opowiada o naszym dzielnym króliku. I znowu nie do końca o naszym dzielnym króliku. Bowiem Samurai Rabbit The Usagi Chronicles, które możecie notabene też wyszukać nawet na polskim Netflixie, po prostu jest zakładka i nic tam zwyczajnie nie ma, opowiada nie o samym Usagi, a o jego potomkini. Główną bohaterką będzie bowiem bardzo wojownicza królicza nastolatka Yuichi. I choć animacji wciąż nie mamy, to jeżeli macie ochotę, to możecie sobie zagrać w R P G. Tak, istnieje <laughs> R P G Usagi Yojimbo, a jeżeli nie R P G, to zachęcam do obejrzenia innego materiału, w którym opowiadam o grach z serii Usagi Yojimbo, co być może Was przeniesie na chwilę w świat komiksu. Tak wreszcie dotarliśmy do momentu, w którym zaczynamy recenzję Księgi ósmej serii Usagi Yojimbo od Egmontu. Usagi Yojimbo to dla mnie seria niezwykle wybitna, ponieważ nie wierzyłam w jej siłę i nie byłam pewna, czy w ogóle tak naprawdę dam się wciągnąć w ten świat do momentu, w którym nie przeczytałam pewnego dnia komiksu. Księga ósma, którą wydał Egmont, jest w sumie już praktycznie końcówką tej sagi Usagi Yojimbo, tej podstawowej, ponieważ jeszcze jeden tom został, ale ten tom jest nazywany Usagi Yojimbo Legendy. I chociaż troszeczkę mi smutno, ponieważ ta opowieść dobiega końca i powoli zamyka nam się pewien rozdział z Usagim, to naprawdę uważam, że akurat ten tom jest wybitny, zwłaszcza opowieść Piekielne Malowidło, które jest jedną z ostatnich, to z To jest dowód na kunszt Stana Sakai tak wielki, że ciężko sobie nawet wyobrazić, że można byłoby lepiej zakończyć całą sagę. Tom ten jest podzielony na takie trzy główne księgi, które są z kolei podzielone na kilka odrębnych rozdziałów. Na początku jest to dwieście posążków Jizo i opowiada między innymi o morderstwie w gospodzie, który bardzo mocno przypomina mi klimatem ten z Agaty Christie, kiedy ktoś popełnił morderstwo, ale nie możecie w tym momencie wyjść z gospody, ponieważ inspektor Ishida planuje znaleźć mordercę. Oczywiście sama historia nie jest tak bardzo rozbudowana jak te choćby nawet Sherlocka Holmesa czy Agaty Christie, ale zdecydowanie bardzo cenię sobie te opowieści właśnie z inspektorem Ishidą za taki klimat lekko kryminalny właśnie z tych wschodnich klimatów. Bardzo je lubię i bardzo się cieszę, ponieważ tu są aż dwie tego typu opowieści. Kolejna opowieść to dwieście posążków Jizo i to jest taka historia mocno filozoficzna, opowiadająca trochę o karmie, o przeznaczeniu. Myślę, że warto przeczytać, aby zrozumieć, o czym jest tak naprawdę ta opowieść, ponieważ nie da się tego opisać w stu procentach w bardzo banalny sposób, aby nie zabić magii tej opowieści. Niezwykle też przypadła mi do gustu opowieść Lodowi Posłańcy. To jest z kolei historia o posłańcach, którzy niosą lód z miasta do miasta. I wydawałoby się, że to jest taka dość banalna historia, ale w rzeczywistości ta historia ma drugie dno i niezwykły morał. Kolejna część to Złodzieje i szpiedzy. I tutaj mamy kilka takich opowieści, takich jak Złodziejka i Kunoichi, Jednoręki szermierz, Odległa góra, Śmierć mistrza herbaty czy Panna młoda. I to są też bardzo ciekawe historie, które opowiadają o ludzkiej niegodziwości, która musi być ukarana bez względu na to, czy będzie to ukaranie z ręki Usagiego, czy być może z ręki losu. Jedno jest pewne, Usagi bardzo pomaga temu losowi. Ostatnią historią z sekcji dwieście posążków Jizo jest Shoyu. I to jest bardzo fajna historia, która z jednej strony jest bardzo intrygująca, też opowiadająca trochę o ludzkiej niegodziwości, o tym, jak powinno się zachowywać, a jednak ludzie często się nie zachowują, a jednocześnie jest niezwykle edukacyjna, ponieważ opowiada o tym, jak powstaje właśnie shoyu. A shoyu jest nieodłącznym elementem japońskiej kuchni, bez którego żaden Japończyk nie jest w stanie się obyć i jak sam też zresztą autor na końcu tego komiksu dodaje, tak naprawdę pomimo tego, że przez całe życie używał shoyu, przez długi czas nie miał pojęcia, jak ono powstaje i między innymi dzięki temu komiksowi możemy sobie zobaczyć, jak właśnie powstaje ta niezwykła przyprawa. Ostatnim niezwykle rozbudowanym komiksem z tego tomu jest Piekielne malowidło i tutaj już od pierwszych stron widzimy, że autor naprawdę bardzo mocno chciał zaznaczyć, że jest to historia niezwykła, jest niezwykle mroczna, intrygująca, jednocześnie zawierająca wiele ciekawych elementów, a także brutalnych elementów na temat japońskiej kultury. I wszystko to jest połączone tak niezwykle, że chyba to jest jeden z lepszych komiksów, jakie w ogóle przeczytacie o Usagim Yojimbo. W tym ostatnim komiksie przeżywamy też dramat głównego bohatera, nie powiem jaki, ale ta historia opowiada na tak wielu poziomach, że nawet ciężko mi to opisać, ale jeżeli tylko zajrzycie i spojrzycie w ogóle na pierwsze kartki, to zobaczycie wielką różnicę, jeżeli chodzi o sposób rysowania. Rysunki są zdecydowanie bardziej intensywne, bardziej przemyślane, niezwykle dopracowane i sama historia też jest przepiękna. Ma ona klimat mocno horrorowy, ale to jest ten klimat horroru, który nie jest, nie straszy nas banałami. To nie jest horror typu jumpscare, gdzie nagle ktoś wyskakuje z drugiego końca pokoju. To jest horror ludzkich doświadczeń i tego, co ludzie są w stanie zgotować sami sobie. Tudzież zwierzęta, bo w sumie głównymi bohaterami w tym komiksie są zwierzęta. Bardzo też przejęła mnie historia losy starców. Ja akurat wiedziałam i znałam tą pewną specyficzną tradycję w Japonii, przynajmniej z tej starszej Japonii, ale pomimo tej wiedzy ta opowieść wciąż bardzo mocno mnie poruszyła i była smutna, ale niezwykła. Prawie na sam koniec komiksu, bo jest to praktycznie przedostatnia pozycja, artysta funduje nam komiks, który nazywa się Artysta. Jest on bardzo specyficzny. Trochę mam wrażenie, że odnosi się właśnie nie tyle do, do samego Usagiego, co do samego artysty, Stana Sakai. Całą tą księgę zamyka bardzo krótki komiks pod tytułem Buntori i tak właśnie kończy się księga ósma. Trochę szkoda, ale jednocześnie to było niezwykłe przeżycie. Po tych ponad pięciuset stronach spokojnie będziecie mieli dalej co czytać, ponieważ potem pojawiają się notatki Stana Sakai, z których będziecie mogli się dowiedzieć takich drobiazgów, informacji na temat japońskiej kultury, a także choćby nawet powodów, dla których sam autor stworzył niektóre komiksy. I nawet jeżeli cały komiks był czarno-biały, to na końcu mamy kolorową niespodziankę w postaci okładek Usagiego Yojimbo do poszczególnych zeszytów. Jest to absolutnie uczta dla oczu i nie wiem, czy jestem w stanie powiedzieć coś więcej na temat stylu rysowania Stana Sakai, który jest tak unikatowy, że nie jesteśmy w stanie znaleźć nikogo, kto rysuje podobnie. Przynajmniej ja nie jestem w stanie. O samym stylu rysowania Stana Sakai nie wiem, czy jestem w stanie powiedzieć cokolwiek więcej niż fakt, że absolutnie go uwielbiam i uważam, że jest niezwykle unikatowy. Sam Stan Sakai nie używa bardzo dużo rastrów, co w Japonii nie jest, nazwijmy to, normalne ponieważ większość artystów używa bardzo dużo rastrów, natomiast Stan Sakai rysuje trochę w takim starym stylu, uzupełniając kreskami i tuszem wszystko to, co potrzebuje umieścić na stronie i w kadrze. Wśród okładek znajdziemy też takie bardziej żartobliwe, urocze wersje ich. Ale spokojnie, jeżeli komuś dalej jest mało czytania, wciąż jest tam na końcu content. Jest tu kilka krótkich, żartobliwych opowieści o Usagim i o samym autorze, a także choćby nawet o jego przyjacielu Sergiu, z którym pewnego dnia rozmawiają na temat powstania komiksu o alternatywnej postaci dla Usagiego, czyli wojowniku Skunksie. I faktycznie na samym końcu mamy okazję przeczytać taką króciutką etiudę na temat wojowniczego skunksa odzianego w kimono. Tak oto właśnie kończy się księga ósma Usagi Yojimbo, niezwykłej opowieści, niezwykłej sagi o króliku ochroniarzu, która uczy nas nie tyle o kulturze japońskiej, ale także o tym, jak należy postępować i co to jest prawdziwy kodeks Bushido. Jeśli natomiast chodzi o wydanie od Egmontu, jest to naprawdę spory komiks, który posiada ponad pięćset stron, więc zdecydowanie płacicie za to, co dostajecie, bo jest co czytać. Okładki wydane są na takim lśniącym, twardo, miękkim papierze, pokrytym folią i dodatkowo są też takie skrzydełka, na których znajdziecie informacje na temat poprzednich ksiąg, a z tyłu znajdziecie z kolei na zakładce informacje na temat księgi, która jest w przygotowywaniu. Natomiast co wy sądzicie? Czy znacie Usagiego Yojimbo? Czy lubicie tego królika? Czy przeczytaliście wszystkie osiem ksiąg? Czy dopiero teraz zapoznajecie się z tym oto króliczym bohaterem? Napiszcie mi proszę w komentarzach. Natomiast jeżeli wam się podobało, to zachęcam do zostawienia lajka, zachęcam do zasubowania kanału, kliknięcia w dzwoneczek, udostępnięcia wideo, udostępnienia, udostępnienia tego wideo, jeżeli tylko wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. I poczytajcie dzisiaj sobie coś fajnego. Cześć i pa pa!